U chrześcijan osąd ostateczny przynależy do Ojca Świętego, do Jana Pawła drugiego. Ostatecznie tak, rozpowiadając, przemawiając Watykan, jak się godzi, na to czekam, na to ludzie czekają, by mógł wystąpić, dać posłuch Jana Pawła drugiego, który rozpowie, opowie, opowiem też od siebie, też przygotowanym treściami informacja. Pierwsza opowieść, dobry, e, dobry początek końca, druga opowieść, życie to nie gra, trzecia, spontaniczna, rozsąd konkretny, osąd konkretny i tu do potwier- do potwierdzać, przemawiać będą święci. To przećwiczyć właśnie chcę w tę niedzielę po mszy porannej na wzgórzu od strony Pola Truskawek, gdzie będę widział samochody przejeżdżające drogą. Będzie dla mnie to inspiracją jako do ćwiczenia przed publicznością. Trochę w oddali, trochę blisko, ale trochę w oddali. Ćwicząc. I oczywiście przemowa Jana Pawła drugiego też będzie. I przemowa Jana Pawła drugiego, który właśnie przemówi jak najlepiej, jak najpełniej jeszcze w Watykanie, w dobrej aurze modlitewnej. Przemówi od siebie właśnie o to, żeby zaprzestać zła czynienia, yy, dobre dożywienie, jak należy się żywić, żeby nie łapała schiza, schiżenie, jakieś dziwne poloty, jak żyć, jak obcować. Stąd te opowieści powstały właśnie. Dobry początek końca. Yy, życie to nie gra, żadna komputerowa, żadna taka tego to jest. I rozsąd konkretny, żeby konkretnie do ludzi doszło, opowiadaniem, opowiedzeniem. Przekaz będzie po angielsku przekazany po angielsku, przemówione, przedstawione, a przedstawienie przemowa yy, Ducha Świętego po polsku będzie przemawiała, ponieważ Jan Paweł drugi posługiwał się głównie polszczyzną, ja tak również też, stąd też łatwiej B M G E, a innym też dojdzie informacja, będą mogli sobie nagrać i przetłumaczyć. Jak my tłumaczyliśmy sobie angielski na polski, tak teraz będą mogli światowo sobie przetłumaczyć polski na swoje języki, którymi się porozumiewają w, w narodach, w których sobie żyją. I też nie będzie to im problemem, bo byłem w Watykanie, to mówili po polsku, w Rzymie mówili po polsku, w Irlandii mówili po polsku. Także miło się zaskoczyłem, było bardzo przyjemnie. No ale potem właśnie było, co widzę, nie tych, co to by mogli się przydać. A mogliby się przydać do zabawy, do atrakcjon, czerpalności smutne, ale prawdziwe. I osąd konkretny, żeby nigdy więcej nie doszło do żadnej pandemonizacji, do żadnej dziwnej, chorej narracji, a żeby było tak naprawdę kojąco, że można naprawdę fajnie to wszystko zorganizować wspólnie, razem. Zasady, fair i w ogóle opowiadania ludzie mają, reprezentują sobą, zawsze mogą powiedzieć ciekawie. Ja od siebie opowiem to, co będzie mi dane. Amen.